Są to pracownicy oddani przede wszystkim firmie, ponieważ z jednej strony ich świadomość, że trudno będzie się im znaleźć na rynku pracy, jeśli pracę stracą, a z drugiej strony w takich ludziach widać jakieś przywiązanie też do firmy, zwłaszcza jeżeli pracownik pracuje już dłużej, to widać, że na tej pracy zależy mu nie tylko ze względów osobistych, ale po prostu istnieje coś w rodzaju związania się też troszkę emocjonal-, emocjonalnego z firmą. W wielu, e, może nie tyle e, przedsiębiorstwach, bo tutaj nie zauważyliśmy tego, ale chociażby w organizacjach pozarządowych widać, że e, starsi pracownicy e, uczą e, młodszych pewnego em, profesjonalizmu, a z drugiej strony, bo to doświadczenie mam akurat z mojej organizacji, młodsi pracownicy uczą chociażby starszych, jak lepiej posługiwać się komputerem.